Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak krok po kroku założyć swoje własne konto na Skype'ie, czyli jak pobrać Skype'a, jak go zainstalować, no i oczywiście jak założyć swoje własne konto. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć zainstalować i założyć konto na naszym Skype'ie? Początkowo musimy udać się na stronę, którą aktualnie widzicie na ekranie. Link do niej macie w opisie tego filmu, jest to oficjalna strona Skype'a. Gdy na nią wejdziemy, to mamy opcję, w sumie na samym ekranie aktualnie macie utwórz bezpłatne spotkanie, a poniżej jest opcja lub pobierz Skype'a. Nas aktualnie interesuje samo pobranie Skype'a, także wchodzimy w opcję pobierz. No i aktualnie mamy niebieski przycisk aktualnie pobierz Skype'a dla. I tu możemy nacisnąć strzałkę, żeby wybrać odpowiednią platformę dla naszego Skype'a. Jeśli mamy Windowsa, no to wybieramy Windowsa. Jeśli mamy Maca, no to mamy się Maca, Linuxa, Linuxa. E, no i tutaj jest aktualnie to wszystko, co generalnie mogło być. Jeśli macie Windowsa dziesięć, to wybieramy wersję dla Windowsa dziesięć. E, Ok. Jeśli już ustawimy sobie naszą wersję, to klikamy opcję pobierz Skype'a, w tym przypadku dla Windowsa dziesięć. No ja to jeszcze muszę potwierdzić, powiedzmy otwórz. No i aktualnie wybieramy opcję pobierz. Także aktualnie nasz Skype będzie się pobierał na naszą platformę, poczekamy, aż się pobierze. No i zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Ok, Skype aktualnie się pobrał, możli-, mamy możliwość samego zainstalowania naszego Skype'a. Produkt aktualnie jest instalowany, sam automatycznie został zainstalowany, także nawet tak naprawdę nie, nie musieliśmy się w żaden sposób z nim bawić. No i mamy opcję uruchom, no i trzy kropeczki obok, a w tych kropeczkach mamy opcję przypięcia, przypnięcia naszego Skype'a. Nas na razie to nie interesuje, chcemy go uruchomić, także po prostu klikamy uruchom. No i dobra, nasz Skype aktualnie się załącza. Mm, witamy w Skype'ie, darmowe rozmowy wideo i tak dalej. Klikamy opcję zaczynamy. Dobra, no i aktualnie mamy możliwość zalogowania się naszego Skype'a za pomocą konta, które aktualnie zostało sczytane z naszego Windowsa. Czyli wiadomo, jeśli używacie Windowsa dziesięć, to macie jakieś tam konto Microsoft i tutaj Skype, jako że jest spod jednego drzewka, proponuje ewentualnie zalogowanie się na te konto za, niego, za jego pomocą na swojego Skype'a, albo ewentualnie użycie innego konta bądź założenie. No ja Wam pokażę, jak założyć nowe konto, także wybieramy tą opcję. No i dobra, gdy nas przekieruje na kolejną stronę, yy, mamy opcję zalogowania się w inny sposób, ale jeśli nie mamy konta, no to oczywiście możemy je założyć. Także to jest opcja nie masz konta, utwórz je, także klikamy tą opcję. No i w tym momencie musimy podać nasz numer telefonu, na który zarejestrujemy Skype'a. E, możemy też zamiast tej opcji użyć naszego maila, także tutaj poniżej mamy opcję użyj zamiast tego swojego adresu e-mail. Ja w tym przypadku wolę podać maila, także szybko podaję maila i zaraz klikam dalej. Dobra, teraz w tym momencie muszę podać hasło, także podajemy hasło, którym zabezpieczymy nasze konto. Hasło możemy też sobie wyświetlić, jeśli chcemy je zobaczyć. Gdy wpiszemy hasło, oczywiście klikamy kolejny raz opcję dalej. No i teraz możemy na spokojnie wpisać swoje imię, nazwisko. Także uzupełniamy swoje dane i klikamy oczywiście dalej. Następnie wybieramy datę urodzenia oraz kraj pochodzenia. Także wybieramy w tym przypadku Polskę, no i dzień, którego dnia się urodziliśmy. Następnie oczywiście klikamy po raz kolejny dalej.
No i teraz musimy aktualnie wejść na naszego maila, no i wpisać kod, który otrzymaliśmy właśnie w celu weryfikacji. Gdybyśmy podawali numer telefonu, to w tym momencie dostalibyśmy prawdopodobnie S M S a z takim kodem, natomiast w przypadku, gdy podajemy maila, no to otrzymujemy taki kod właśnie na naszego maila. Także wpisujemy kod, którego otrzymali, który otrzymaliśmy na pocztę, no i oczywiście klikamy w tym przypadku opcję dalej. Ok, ja mój kod wpisałem, także klikam aktualnie dalej. No i mamy aktualnie teraz tak, tworzenie konta. Zanim przejdziemy dalej, chcemy się upewnić, że to konto tworzy prawdziwa osoba. No i musimy w tym przypadku albo przepisać znaki w tym miejscu, no albo ewentualnie odsłuchać wiadomość. Ja w tym przypadku wybiorę opcję przepisania tych znaków, także szybko je przepisujemy. No i zobaczymy, czy je zatwierdzi. No niestety nie, to wpiszmy jeszcze raz. No i dobra, tym razem chyba będzie ok. Po prostu musiałem wpisać znaki bez żadnej spacji, bez żadnej przerwy. No i możemy w tym momencie przesłać obrazek, który będzie naszym awatarem, także od razu mamy opcję prześlij zdjęcia jako nasz awatar. Nie mogłem nic ciekawego znaleźć, także klikam opcję kontynuuj. W tym momencie możemy zweryfikować nasz aktualny mikrofon. Jak widzicie, podczas gdy teraz mówię, mikrofon wyłapuje mój dźwięk, także jak widać na Skype'ie poprawnie będzie skonfigurowany mój mikrofon, ale oczywiście możemy zmienić domyślne urządzenie komunikacyjne na konkretny mikrofon. W tym przypadku wybrałbym swój mikrofon, który aktualnie mam podłączony pod komputer. Wtedy na pewno odbiór będzie znacznie lepszy. No i to w sumie tyle. Możemy tu ewentualnie ustawić sobie test dźwięku. Tego teraz aktualnie nie będę robił. No klikamy dalej. Tu mamy moment na ustawienie naszej kamerki. Kamerka aktualnie jest odłączona, więc w tym przypadku nic konkretnego nie zobaczymy, ale O B S, którym nagrywam, aktualnie się wyświetlił, ponieważ on też odbiera na kamerkę i obraz wideo i po prostu może przechwytywać, a właściwie tworzyć e, wizualizację tego, że jest ta kamerka, więc po prostu klikam dalej. Dobra, y, tu mam jeszcze opcję łatwego znajdowania kontaktów, klikam po prostu OK, no i mamy naszego Skype'a, moi drodzy. No i teraz na spokojnie możemy dodać sobie ewentualnie znajomych do naszego Skype'a, utworzyć ewentualnie spotkanie, nowy czat, czy cokolwiek chcecie. Także jeśli dzięki temu filmowi zaoszczędziłeś czas i już wiesz, w jaki sposób założyć swoje konto na Skype'ie oraz jak go zainstalować, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej trzynastu lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się sto złotych na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu. Miłego dnia, cześć!